Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Marszałkiewicz, InTheCage kropka p l, znajdujemy się na piątej gali Basement Fight Circle, a ze mną Tornike Ramazashvili. Witam serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, no generalnie obserwowałem wasze reakcje. No, e, nie, nigdy nie widziałem chyba, żeby organizatorzy tak się jarali, ale ciężko się nie jarać, bo przełożyłem sobie to, rozmawiałem też o tym z, e, z Tarielem. E, jakby przełożyć na M M A, to stałbym bliżej prawdopodobnie niż sędzia ringowy oglądając to, nawet będąc w drugim rzędzie tutaj.
Aha, aha, aha.
No coś niesamowitego. W zasadzie też o tym rozmawialiśmy właśnie z sędzią głównym, to trzeba przyjść, nie da się, nie ma, żaden materiał wideo tego nie przekaże.
I przeżyć. To prawda, to prawda. No zgadzam się z tym. Jeśli wszyscy to oglądają i myślą, a jakaś tam bitka, ale jak jesteś tutaj i czujesz tą atmosferę, to jest nie do opisania. No ja jestem chyba największym fanem tego eventu i żyję i czekam na każdy kolejny, no bo to jest najlepsza rzecz, najlepsza gala sportu, w sensie najlepsze emocje, na jakie kiedykolwiek je przeżyłem.
Słuchaj, no main event wiadomo, walka, nie ma co gadać, walka wieczoru absolutnie, tutaj bez dwóch zdań.
Tak, mega, no.
E, a którą z, z walki jeszcze byś wyróżnił z pozostałej siódemki?
Podobała mi się trzecia walka, tych siedem osiem.
Mhm.
Czwarta walka też była spoko, no i ta ostatnia, tam już takie twarde to były walki, dużo bomb szło, bo niektóre takie przytulane były i takie przeleżane, ale te trzy były naprawdę mocne.
Tak.
No i ostatnia była to już, no bomba za bombą szła i wszystko na, na twarz. Zajebiste.
No ta druga runda, w której przyjął, nie wiem ile ciosów na, na korpus, na twarz, nic, stał twardy, nawet tam nie było momentu zachwiania, coś niesamowitego.
Tak, <laughs> dziesięć osób na czysto. <laughs> Tak. Tak, tak.
Natomiast yy, da się, chodź, chodź, dodaj. Tak, jedna, jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić, widać nas wszystkich? Jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to to, że jednak mniejsze wagi na mniejszej, na mniejszym obszarze ogląda się jednak lepiej i bałem się o main event, no ale nie było tego problemu.
Dobrze. Tak, to prawda.
W main evencie jak poziom techniczny poszedł do góry, to jednocześnie jakoś oni, zawodnicy byli w stanie się dostosować do, tych, do tego kwadratu.
Mhm.
Adam, jak ty?
Mhm.
Dla, dla ciebie, poza oczywiście main eventem, bo to jest main event, to jest walka wieczoru, nie ma co gadać. Które walki ty byś wyróżnił?
Yy, moim zdaniem na pewno Kowala właśnie tam, gdzie była waga lekka. W miarę fajnie, tylko że, że było trochę przytulania, chociaż pod tym względem.
Nie, mi się nie podobało.
Yy, main event. I na przykład też yy, tam, gdzie była duża waga, to też dosyć takie te ciosy były naprawdę potężne. Te sierpy. Tak w sumie, nie, ogólnie jestem zajarany w takim stosie, że... <laughs>
Nie no, oglądam, ja się mówiłem to Tornike, że widziałem wasze reakcje, no to, to jest coś niesamowitego, po prostu, ale to też jest fajne, to też się sam na tym złapałem, że stałem przy pierwszym, drugim rzędzie, sam robiłem uniki z nimi, bo patrzyłem gdzie, żeby nie, nie uciekło nic, także można parę kalorii spalić.
Tak, tak. Tak. Ja gardy normalnie trzymałem, jakby ktoś się przy mnie bił.
Tak, Trzeba trzymać sztywno.
Tak. Nie no, te walki z gali nagle coraz lepszy poziom, nawet jak, jak ktoś nie jest doświadczonym amatorem, no to jak jest obity na ulicy, to sobie idealnie radzi tutaj w basemencie.
Tak, to właśnie była na przykład ostatnia walka, właśnie ulica kontra boks i naprawdę mega wyrównanie było, emocje naprawdę.
Tu była walka, ostatnia walka ulica kontra boks. I zajebiście się ile, no. Tak, tak, to jest to.
Kulminacja była.
No ta gala jest sukcesem, czyli powiedzieliśmy sobie, że jeśli ta gala wypali, to tatuujemy sobie te trzy litery i chyba będzie trzeba zrobić.
To jest to. No i chyba czekamy cały czas i robimy dziarkę.
<laughs> Tak, tak.
W takim razie zapytam, e, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów, jak to wyszło, jak to się udało?
Nie wiemy jeszcze, szczerze myślimy, że na plus ogólnie, ale zobaczymy, musimy podsumować, bo nie patrzyliśmy nawet na to.
W sensie tak, tak, tak jak mówiliśmy wcześniej, no bez sponsorów to ciężko. Nie udało nam się sprzedać tysiąca biletów, ale grubo ponad pięćset było, już około siedmiuset osób na pewno się przewinęło.
Było blisko, no.
Więc
Jeszcze też musimy zwrócić uwagę na to, że ciężkie czasy są akurat i mieliśmy też sytuację tego typu, że dzień przed musieliśmy zmienić troszeczkę organizację całkowicie eventu, więc to też nam trochę skórę.
tak, no tak. Tak, tak. Tak. No jak na te... Od ostatniego eventu jest progres, jeśli chodzi o liczbę ludzi, no więc idziemy do przodu i nie planujemy się na razie zatrzymać.
Tak, ruch byle do przodu i robimy swoje, no.
I rozkręcamy się. Tak. I zapraszam każdego, kto jeszcze tutaj nie był, bo to trzeba po prostu przeżyć.
Tak, co innego filmiki, a co innego to, co tu się dzieje.
Tak. Tak.
Tak, no to się pod tym podpisuję i mówię, no nie daj, my nagraliśmy to pewnie w ramach promocji kolejnej e, gali, puścimy całe walki, żeby ludzie mogli zobaczyć, żeby ich trochę nakręcić, ale nie ma szans tego przekazać, jestem o tym przekonany, bo widziałem filmiki, które od was widziałem, mówię, no fajnie, no ale zobaczymy, nie, nie, to w ogóle tu jest, co jest, no, znaczy ja, ja zdaję sobie z tego sprawę, przy, podobnie jest przy M M A, przy kickboxingu, przy każdej e, formule walki, natomiast tutaj szczególnie jest to, że jakby czujesz nie, że niebezpieczeństwo, tego nie ma, nie, nie czujesz niebezpieczeństwa zupełnie, bo nawet jak tak się wpadają trochę, to zawodnicy umieją się zachować, to jest fajne.
Czujesz.
Synergia jest taka bardzo właśnie.
Tak, tak, ale nie ma w ogóle z tym, z tym problemu.
Tak.
Natomiast niesamowite jest to, że, e, że jakby też jest to, że kibice, jest rotacja fanów wokół e, areny i oni się cały czas zmieniają w stosunku do tego, zależy kto, kto walczy, cały czas doping się zmienia i ta rotacja jest
Tak, tak, tak. Tak.
Tak, więc cały czas też każdy ma siłę i energię, że
niesamowita.
Tak.
jakby gwara jest cały czas przez wszystkie walki.
Tak, tak. Też fajni właśnie nasi zawodnicy mają fajnych kibiców, którzy naprawdę dopingują i nie ma takiego, nie ma ciszy po prostu.
Tak,
To prawda.
Je, jest, jest, no, jest naprawdę energia, po prostu dzięki tym
że na siłę jakby przyjechali.
No i dobry wybór e, anonsera.
ludziom.
Michał Waleszczyński sprawdził się w tej roli, znaczy był gwarantem tak naprawdę,
Tak, tak, tak.
Tak.
ale odnalazł się znakomicie.
Tak, stwierdziliśmy, że bardzo fajnie też pasuje jakby do naszego klimatu, jakby charakter tutaj też i wygląd przede wszystkim.
Tak, tak. Tak. No, widzieliśmy go wcześniej, on fajnie też wygląda.
No.
My wcześniej sami hypowaliśmy, ale no też nie wychodzi, lepiej mieć kogoś.
Lepiej było oddać to w ręce, tak.
A teraz tak pół na pół, więc to fajne, fajne było strasznie.
Czasami też podprażaliśmy, <laughs> jak to się mówi.
Tak, tak.
Także to czekam w takim razie na ogłoszenie szóstej gali e, B F C. E, <laughs> ja się bawiłem świetnie, na pewno jak tylko będzie czas, to, to się pojawi. Mam na szczęście blisko emocje, no naprawdę, to, no, trzeba tu być, tak jak powiedzieliśmy już wielokrotnie, nie ma co przedłużać.
Tak.
Panowie, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za galę, za emocje, za wszystko i widzimy się przy kolejnej okazji.
Tak. Yy. Mógłbym jeszcze dodać, no, zapraszam wszystkich naszego Instagrama. Basement Fight Circle, tak.
Basement Fight Circle, mhm, jak nie obserwujesz, to teraz, teraz, teraz.
Śledźcie nas, śledźcie nas. Następna gala maj albo lipiec. Nie, tak, maj, nie, maj albo czerwiec, maj albo czerwiec.
I nie wiadomo, czy Warszawa, może inne miasto, kto to wie, no nikt.
Tak. Tak.
<laughs>
Myśleliśmy, myśl, ja rozmawialiśmy tutaj jeszcze wtrącę kawałek, że nie głupie by było zrobić to samo pod na plaży od strony Stadionu Narodowego na, pod mostem Poniatowskiego, nie?
O, w sumie.
<laughs> Kto wie.
Taki wiesz, plaża, te
No, no, zobaczymy.
Bardziej.
cieplutko, lato, wiesz, to nie jest głupi pomysł może.
Tak, tak.
No, zobaczymy. W sensie kiedyś myślałem o, myśleliśmy o plenerze, żeby w jakimś lesie to zrobić czy coś.
Żeby było tak, las albo jakieś takie <laughs> bardziej klimatyczne, ale to kwestia czasu, zobaczymy, jak wyjdzie.
No, zobaczymy, no zobaczymy, no. Na razie jest na plus, więc ciśniemy dalej.
Tak jest, trzymam kciuki, tyle ode mnie, dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Super. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.